Chwała Panu, On jest godzien wszelkiej czci i chwały. Witam was serdecznie w najcenniejszym imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Kochani, nawet nie wyrażam tutaj te pieśni, jak cudowny jest Bóg, jak dobry jest Bóg. Powiem wam coś, Bóg nie jest dobry, Bóg jest bardzo dobry. Halleluja. Moi kochani, kiedy dowiedziałem się, że mam tutaj dzielić się Słowem Bożym, zacząłem się modlić i byłem prawie pewny do przedwczoraj, co mam mówić. I wiecie, modliłem się, już było ciemno i musiałem po prostu przerwać modlitwę, bo takie myśli mi przyszły, kiedy się modliłem, że, że te myśli były tak silne, że musiałem zacząć je notować. I mówię, Panie, to jest od Ciebie, tak to przyjmuję. Wiecie, i to jest wspaniałe. Kiedy czytamy Ewangelię, to wiadomo, że w tych Ewangeliach jest postać numer jeden, Jezus Chrystus. I właśnie jako dzisiaj tą usługę, którą chciałbym się tu z wami pokrótce podzielić, jest Jezus Chrystus jako wzór godny naśladowania, jak podobać się Bogu. Wiecie, to jest niby banalny temat, ale moi kochani, jakże ważny. Myślę, że są rzeczy, które musimy sobie nieustannie przypominać jako wierzący Chrystusa. Chcielibyśmy może otworzyć Ewangelię Jana, rozdział ósmy. Ewangelia Jana, rozdział ósmy, wiersz dwudziesty dziewiąty. A ten, który mnie posłał, mówi Jezus, jest ze mną, nie zostawił mnie samego. I tutaj ta druga część, bo ja zawsze czynię to, co się Jemu podoba. Wiecie, szczególnie ta druga część dotknęła mnie bardzo mocno. My wiemy, że mamy naśladować naszego Pana i Mistrza Jezusa Chrystusa. Ale czy ja zawsze, tak jak Pan Jezus Chrystus, mogę za Panem Jezusem powiedzieć, czynię to, co podoba się Bogu? Wiecie, no niestety nie. I kolejna myśl, która mi się w związku z tym fragmentem pojawiła, czy to, co czynię, w jaki sposób czynię, przynosi Bogu chwałę. Wiecie, i dzisiaj, jak jesteśmy tu wszyscy zgromadzeni, powinniśmy sobie sami, przed samym sobą i Bogiem odpowiedzieć, czy dzisiaj ten dzień, który przeżywałem, przeżywam, bo jeszcze trwa, Moje życie podoba się Bogu. Czy to, co robię, robiłem, robiłam, przynosiłem dzisiaj Bogu chwałę. Chciejmy, moi kochani, na chwilę, każdy indywidualnie, nie chcę odpowiedzi na głos, ale jest to każdego z nas intymna sprawa przed Panem. Czy nie było coś, co zasmuciło naszego Ojca? Bowiem Boże Słowo mówi, nie zasmucajcie Bożego Ducha Świętego, którym jesteście zapieczętowani na dzień odkupienia waszego. Moi kochani, czy w każdej dziedzinie naszego życia jest to Bóg uwielbiony? Ale piękne jest słowo też księdze Zachariasza, że jest otwarte źródło oczyszczenia wszelkiego grzechu i nieczystości. W tym to źródło tam płynie krew Pana Jezusa Chrystusa, która może ciebie i mnie dzisiaj oczyścić. Jeżeli przypomina ci się coś z dnia dzisiejszego, w czym nie uwielbiłeś Pana i nie podobałeś się Bogu. W Ewangelii Jana w piątym rozdziale Pan Jezus mówi, werset trzydziesty. Nie mogę sam siebie nic uczynić. Jak słyszę, tak sądzę, a sąd mój jest sprawiedliwy. I tutaj. Bo staram się pełnić nie moją wolę, lecz wolę tego, który mnie posłał. Pan Jezus Chrystus, dla Niego najważniejsze było wykonywać wolę Boga Ojca. Tutaj wyraźnie czytamy o tym. I wiemy, że nie tylko starał się, ale wykonywał tą wolę ojcowską. Kochani, dla mnie to jest niesamowite słowo. Wzór, jak mocno Pan Jezus Chrystus był w relacji z Ojcem. On tutaj wyznaje, żyjąc na ziemi, kiedy żył na ziemi, o tym właśnie w tym wersecie trzydziestym. Nie mogę sam siebie nic uczynić. My wiemy, że wszystko, co czynił, było to, co odebrał od Ojca, co słyszał od Ojca. Jakże wielkie uzależnienie w tym pozytywnym znaczeniu reprezentuje tutaj Jezus Chrystus dla nas, bracia i siostry, jako wierzących. Pan podobał się Bogu, wykonywał wolę Ojca, tutaj czytamy, ale wykonując wolę Ojca właśnie się podobał Bogu. Moi kochani, Pan Jezus Chrystus był w ścisłej relacji z Ojcem. I nawet w chwili pokusy, znamy tą historię z Ewangelii na przykład Mateusza, w czwartym rozdziale Łukasza, gdzie czytamy, kiedy Pan Jezus Chrystus był kuszony, kiedy szatan przyszedł i zaczął go kusić. Nawet wtedy, kiedy Pan, Panu Jezusowi Chrystusowi diabeł przyszedł i mówi, też napisano. Nie dał się zbić z tropu, nie dał się powalić, ale we wszystkim mówił, napisano. Moi kochani, dla niego było to najważniejsze, co mówi Ojciec. Stał na fundamencie Bożego Słowa. Mocno był w nie wkorzeniony. Zwróćmy jeszcze raz do Ewangelii Jana, piątego rozdziału, trzydziestego wersetu, gdzie czytamy jeszcze raz te słowa, szczególnie ta druga część. Staram się pełnić nie moją wolę, lecz wolę tego, który mnie posłał. Dla Jezusa Chrystusa najważniejsze było nie czego On pragnie, ale czego pragnie Ojciec. Wiecie, i nasunęła mi się myśl słowa apostoła Pawła z drugiego rozdziału listu do Galacjan, werset dwudziesty, gdzie czytamy takie słowa. Z Chrystusem jestem ukrzyżowany, żyję więc już nie ja, ale żyje we mnie Chrystus. A obecne życie moje w ciele jest życiem w wierze w Syna Bożego, który mnie umiłował i wydał samego siebie za mnie. Moi kochani, bardzo mi się te słowa ze słowami Pana Jezusa Chrystusa, który powiedział, nie moją wolę staram się pełnić, lecz tego, który mnie posłał. Jako wzór, moi kochani, dla nas jest to, żeby też tak być nastawionym właśnie na wykonywanie woli Ojca. To ta prawda z listu do Galacjan dwa dwadzieścia. Z Chrystusem jestem ukrzyżowany, żyję więc już nie ja, ale żyje we mnie Chrystus. Musi mieć miejsce w naszym sercu, każdego z nas, jak tu jesteśmy. Nasze ja musi być ukrzyżowane. Nasze ja musi być uśmiercone. Jan Chrzciciel też powiedział o Panu Jezusie takie słowa. On musi wzrastać, ja zaś stawać się mniejszym. Wydaje mi się, że jest to proces, że każdego dnia też i w innym miejscu do Koryntian apostoł Paweł mówi, codziennie umieram, aby mógł żyć we mnie i przeze mnie Chrystus. Moi kochani, jest dla mnie wspaniałe słowo. Dla mnie też i nauka, moi kochani. I wzór na Panu, w Panu Jezusie Chrystusie. Ten, który przyszedł właśnie nas zbawić, ale też przyszedł i pokazał nam wzór poddania, wzór posłuszeństwa.
Moi kochani, i to jest właśnie to, co Boże Słowo Boże, Słowo Boże też mówi, że Jezus Chrystus musi być na tronie w naszym sercu i całe nasze życie musi być podporządkowane Jemu, aby On odbierał sobie chwałę. Każda dziedzina naszego życia. Wiecie, ja pragnę przynosić Bogu chwałę, ale Duch Święty w tym słowie mi pokazuje, co mam uczynić, aby, jeżeli chcę, by Pan był uwielbiony przeze mnie. Wiecie, czyta się wiele w Słowie Bożym na temat radości w Panu. To jest inna radość, którą nie da ten świat, która nie jest związana z sytuacją, okolicznościami otaczającymi nas wokół. Habakuk też pisze, że plon, plonu rola nie wydaje, nie ma bydła, ale moją radością jest Pan, lecz ja będę się radować w Bogu, w Panu zbawienia mego. Ale w moich myślach pojawiło się takie zdanie, że czy Bóg raduje się także nami? Czy przynosimy naszą postawą Mu radość, chwałę, uwielbienie? Myślę, że te pytania tutaj są z tego miejsca nie przeze mnie, ale to, co mi Pan położył na serce, do każdego z nas. Bo odpowiedź jest w każdym z nas. Musimy być szczerzy przed Panem. Moi kochani, bez Boga ani do proga jest takie świeckie przysłowie. Jest jakże to prawdziwe. Wiecie, ja kiedyś, kiedyś miałem społeczność z Panem, tak powiedziałem do Boga: Panie, trzymaj Ty mnie za dłoń. Bo kiedy ja się staram własną siłą trzymać Twoją dłoń, to po chwili popuszczam, bo ręka zaczyna cierpnieć, boleć, utrata siły i popuszczam. Ale kiedy Ty, Panie, trzymasz moją dłoń, to nic nie jest w stanie mnie od Ciebie oddzielić i odłączyć. I właśnie w Ewangelii Jana mówi Pan Jezus Chrystus te słowa w dziesiątym rozdziale. Znane nam wszystkim. dwudziesty siódmy, dwudziesty ósmy werset. Jezus mówi tutaj: i ja daję im żywot wieczny i nie giną na wieki. I nikt nie wydrze ich z ręki mojej. Ojciec mój, który mi je dał, jest większy nad wszystkich i nikt nie może ich wydrzeć z ręki Ojca. To jest to, kiedy my poddajemy się naszemu Ojcu, kiedy poddajemy się Panu. Moi kochani, Mamy tutaj Boże Słowo. Mamy tutaj tego, który do nas dzisiaj mówi. Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Jako tego, który mamy naśladować. Jako to Słowo, jako fundament naszego codziennego życia. I moi kochani, On dał nam swego Ducha Świętego. I mówi też apostoł Paweł do Rzymian, bo ci, których Duch Boży prowadzi, są dziećmi Bożymi, których prowadzi, są dziećmi Bożymi. Chwała Bogu za to. I dzisiaj Pan do nas mówi, moi kochani, abyśmy mieli ten właściwy fundament Jezusa Chrystusa, naszego Pana. Słowo. I dajmy się prowadzić Duchowi Świętemu. Czasami Pan do nas powie coś, co może nam się nie podobać. Ale Jego cel jest jeden, bo nas kocha, miłość. I On chce, abyśmy Mu przynosili chwałę i uwielbienie. Amen? Amen. Więc niech to słowo nie tylko będzie w naszych umysłach, ale przeniknie do naszych serc. Amen.